Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. Dziś w odcineczku znowu rywalsiki, bo nowy update'ik wleciał. Bunny Sniping, let's go, Ruzia, lecimy i sprawdzamy to.
Let's go, Maciek!
Oczywiście ten tryb już się pojawił jakiś czas temu, ale jak wiemy, co tydzień oni zmieniają te wszystkie aktualizacje i dodają jakieś smaczki do tych poprzednich, więc ciekawe, co teraz się może wydarzyć, więc zaczynamy. Tylko że chciałem powiedzieć, Ruzia, że to są snajperki, więc
No, co byś chciał powiedzieć? Tak. O nie! Przecież ja w ogóle nie umiem snajperki. A właśnie chciałam przed chwilą powiedzieć, że z tygodnia na tydzień jestem coraz lepsza, ale teraz się okaże, że jednak nie.
no, to będą snajperki, no więc musisz dać radę, na pewno dasz radę, wierzymy w ciebie i tyle.
Nie tam!
Dasz radę, dobra. No dobra, biorę snajpereczkę, biorę szurcika, wezmę Skyta i wezmę Space Tripka.
Katanę!
Let's go!
Już myślałam, że weźmiesz... Ej, ładna ta nowa mapa.
Ty, bo oni zmienili właśnie, ty, bo widzowie, bo też nie mieliśmy okazji w ogóle, nie, żeby na tym grać.
Maciek, zobacz, my tu latamy!
A no tak, bo mamy Space Jumpy, Space Jumpy. O, jak ja, że nie trafił to? Co?
Nie zabijajcie mnie!
Ja jakoś jestem słaby.
Ej, dobra, zostaj sam na trzech, tyle ci mogę powiedzieć.
A gdzie są przeciwnicy?
<laughs> No ty, nie wiem, ja leżę tam.
Co jest? Ja mam zeza dzisiaj. Co?
O.
Ja nic nie trafiam, masakra.
<laughs> No, ale to pokazaliśmy nasz poziom, a raczej jego brak.
Widzowie pewnie się śmieją, że Maciuś taki poziom reprezentuje.
<laughs> Chyba go nie reprezentujesz, chciałeś powiedzieć. No weź se sama pułapkę podstawiłam własną.
Co jest w ogóle?
Nie no, Maciek, jak tu się gra?
Co? Nie, poczekaj, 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 coś jest nie halo.
No nawet...
650 pingu, to jest nie halo.
Ja gościa... No właśnie, ja gościa w plecy biję, a on... Ej, no przecież go strzelam, no co jest?
Dobra, o, ale heciocik wpadł.
Nie, Maciek...
Ruzia, Ruzia. O, rozpadź się.
Nie, ale wiesz, co ci powiem? Ja gościowi w plecy strzeliłam i nic mu obrażeń nie zadałam.
Znaczy powiem ci tak, my gramy na australijskim serwerze i mamy 650 pingu, więc wiesz, co to znaczy? To znaczy tyle, że normalnie dlatego możemy nie trafiać.
Super.
Dobra, już wszystko rozumiem.
Weź w ogóle... Kam jak nic, gdzie ja jestem?
Już rozumiem wszystko. Aj, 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 aj.
A, sorry Maciek, a ja w ciebie, nie?
Ja nie mogę, ja nie mogę, ja szczerze, ja płonę, ja płonę. A dobra, ale...
No nie, ja nie mogę w ogóle tego trafić, co to ma być?
Znaczy, powiem tak szczerze, dlaczego nasz Europejczyków wrzuca na takie dziwne serwery, gdzie naprawdę, bo ja tego naprawdę teraz nie rozumiem.
No właśnie.
Nie rozumiem.
Ale wiesz co, Maciek, jak do niego strzelam, a tam 0 HP i nagle on jest w ogóle w jakimś innym miejscu, nie?
No, znaczy, no śmiesznie to ogólnie wygląda, bo ja się domyślam, nie? O, za 50 dostał. O, za 50 dostał.
No ja go trafię. I patrz, no i za 50, a prawie mu głowę strzeliłam.
Nie, no ja nie wiem, ja nie rozumiem tego, powiem szczerze, nie?
Wiesz, ja też tego nie rozumiem, Maciek, ja w ogóle tego nie kumam.
Okej.
Zaraz wyjdzie moja agresywna...
Dobra, dostał jeden ten, dostał... Agresywna, to u mnie już agresywna zostaje.
Mam go.
O, mam go.
Jak mi zaraz moja agresywna strona opuści moje ciało i będzie ta Ruzia agresji.
No a... Znaczy, ogólnie powiem ci tak, Ruzia, mamy naprawdę mega przekichane, że musimy grać, tak? Wiesz, jak to jest, nie?
<laughs> Co chciałeś powiedzieć?
Przekichane.
<laughs> Okej, niech ci będzie. No niech ci, Maciek, będzie, że tak chciałeś <laughs> powiedzieć, ale okej.
Oho. Co? Nie, no nie kumam tego, nie kumam, poważnie, widzowie, nie kumam tego.
No ej, no nie, no co to za ping? Ja mam 600 pingu.
Nie, no śmiesznie, śmiesznie.
Weź w ogóle. No, tyle powiem. <laughs> Tyle powiem.
<laughs> No jasne, nie, szczerze powiem, że no jest mega ciężko, nie?
<laughs>
Jest mega ciężko.
Weźmy, Maciek, może postójmy, dajmy się załatwić i wejdźmy na inny serwer.
Nie, ja tak się łatwo nie dam.
Ja mam dość. Ja się stiltowałam i mam dość.
Ja się tak łatwo nie stiltuję.
Ja się już stiltowałam. I zaraz będzie, że...
Dobra, ja rozumiem, czyli tak, jak ich widzimy, to strzelamy jakieś 3 metry w dół niżej, czyli zobaczcie, patrzcie widzowie, patrzcie.
Tak. Tak, tylko że dobra, on mnie widzi i od razu... No i widzisz, nic się nie stało.
Pa, czekaj. No dobra, nie mogę, no nie mogę.
No w ogóle żal, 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 żal.
Co? Nie, dobra, nie, to jest śmieszne w ogóle. O.
Żal. No, a widziałem...
3 razy mi strzeliło, jak nawet nie mogę 3 razy strzelać z tej broni.
No właśnie, no właśnie. Weź, w ogóle... Nie podoba mi się to, nie? O co tutaj łapkę można przybić?
Snajperkę, weźmy flareganę, weźmy katanę i weźmy flashbanga.
Ta.
Wow, i flashem was od razu! Flashem was wszystkich!
No nie! Dobra, ja idę na nich z kataną.
<laughs> Dostał głowę, jest!
Załatwiłam go z katany, bo się zdenerwowałam.
No i bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Tyle. I gdzie jest ten trzeci? Gdzie jest ten trzeci?
Tam Ruzia, tam został. Tam, musimy go tam trafić, musimy go... On gdzieś ucieka, gdzie on jest?
Tu jest.
Gdzie on jest?
Tu jest, tu jest.
Nie widzę.
Tu. No i ma ze swoje, ma ze swoje.
Nie no, mega dziwnie to wygląda. Ale dobrze, będziemy ninja teraz, pońcy.
Ej, ale zobacz, wszyscy z ninja poszli teraz.
Dawaj flesze rzucaj też normalnie.
No ja będę... Dobra. Rzuciłam. <laughs> Tylko mam nadzieję, że...
Ale nam rzucasz te flesze!
Maciek, ty też mi rzuciłeś flesza. No i nie, no strzelił mi w plery, no.
Za 50. Za 50. Za 50 i pół!
Weź. O!
Płoniesz!
Dobrze, płoń, płoń, płoń!
Płoniesz! Płoniesz, dobra. Przeładowanie, przeładowanie, szybko unik, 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 bieganie, bieganie, bieganie i...
Dobrze. I co?
Płoniesz. Nie, nie płonie.
No ale to nie ten!
Naszego chciałeś podpalić.
Gdzie on jest?
Za tobą!
Aj! Bo on się obronił centralnie przy mnie, a ja wiesz co zrobiłem, nie? Strzeliłem.
Tak, wiem, wiem, wiem.
Dobra, już koniec, przegraliśmy. Ale słaby serwer, słaby serwer.
O, no i bardzo dobrze, idziemy na inny serwer.
Tak, zmieniamy serwer. <laughs> Kliknąłem splasha i splash się pojawił.
Aha. No weź, dał splash, ale nie wierzę, no.
No śmiesznie powiem szczerze.
<laughs> No będzie ciekawie na splashu, Maciek, tyle ci powiem.
No ta, no splash.
<laughs> Splash!
Splash.
Dobra, splash, dobra, lecimy.
Splash.
Dobra, leci mi.
Splash. O, jaki tamten jest ten. Ty, teraz jest lepiej, Ruzia, ja coś trafiam. Ja teraz trafiam, Ruzia. Ja teraz trafiam, Ruzia!
Zazdro.
Ruzia, trafiam teraz!
Zazdro ma.
Trafiam! Oła, dostałem.
Ja dalej nie, Maciek. To chyba jednak moje brak umiejętności. Ajajaj!
Dobra, Ruzia, trafiam.
Uuu, Maciek!
Trafiam, Ruzia, ja trafiam! Ruzia!
Brawo, Maciek!
Ruzia!
Dało!
Ruzia, trafiam!
1 na 1, 1, 1, 1, 1.
Ruzia! Ruzia, trafiam!
Maciek, no przecież słyszę, że trafiasz, nie musisz się drzeć.
Dobra. No dobra, myślałem, że nie usłyszałaś. A wiesz, że trafiam?
Słyszałam to. Wiem, że trafiasz, uspokój się, nie chcę już tego słuchać. Załatw go. Jak skorotnisz tę rundę, to normalnie idę i ci pacnę.
Aj!
O!
<laughs> Ała, dostanę, zginę.
Idę i cię pacnę, nie?
Nie możesz, nie możesz.
Przygotuj się na takiego slapa, nie?
To...
Dostaniesz takiego slapa.
Telefoniarze. Nie, żartuję.
<laughs> Akurat załatwił cię komputer PC, ale okej.
Dobra.
Rzuciłam se flesza. No nie! No Maciek, oni mnie zabili.
Dwa razy dostali. Dwa razy dostali! Ale to tym się skończyło. Gdzie jest przeciwnik? Gdzie jest przeciwnik?
Wow! Maciek, ty to dobry jesteś. Na 50 go trafiłeś. Poczekaj, aż będzie spadał. Dobra, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go. No, za późno. Albo za szybko?
O, ej, czemu? Co jest w ogóle? O, dostał.
O, jak odbiłeś. Dobra, 2 na 2.
On ma shotguna!
Weź go z tego. Ty też! Wiesz, że ty też masz...
No nie.
Dobra, został nasz jeszcze gościu.
Ja jestem tak słaby w tą gierkę już, nie? Ja przez to, że przestałem ją grać, ja już tak kaleczę to, że to jest masakra.
Nie. Nie, Maciek, nie jesteś słaby w to... Uuu, dobrze nasz, brawo!
Trafił.
Nie jesteś, Maciek, słaby w tą gierkę, tylko jesteś słabym snajperem.
No tak.
No <laughs> właśnie.
Ja w sumie nigdy nie byłem dobrym snajperem, nie? Że tak powiem wam, widzowie. O, jak szybko dostałem po Nie wychylaj nigdy na środek, powiem tak.
No ja też nie. Okej.
Nie wychylaj na środek, poważnie mówię.
Nie.
To się przetrwa.
Nie byłam na środku.
Nie, ale tylko mówię ogólnie, że nie wychylaj na środek po prostu, nie?
Daj, jak... Ja już... No to może... O.
No.
No nie miał szans, nie? Dwóch telefoniarzy go zgarnęło.
Jak coś, to nie wychylaj na środek, nie?
Tak słyszałam, nie wychylaj na środek, powiedz mi to jeszcze 50 tysięcy razy.
<laughs> Dobra. Jak chcesz, to nie wychylaj na środek tylko, nie? <laughs>
Dobrze, Maciek, nie wychylę na środek. Nie!
Maciek, oni mnie biją! No i zabili.
Dobra, nie wychylaj tylko na środek, nie? <laughs>
<laughs> Nie wychylaj na środek! Piszcie w komentarzu! Rózia, nie wychylaj na środek, bo może wtedy zrozumiem. <laughs> Dajesz go, bierzesz go. Plecy mu mogłeś zrobić! Ale amatorszczyzna, Maciek. Dobra, niech się zabije tam, na tej wodzie. No co jest tutaj? Ja nie... Dobra, jeden ci jeszcze został. Uważaj. Uważaj, Maciek. On ma snajperkę. On ma snajperkę, Maciek, uważaj!
Dobra, co ma?
<laughs> On ma snajperkę, Maciek, uważaj!
Shotguna ma!
On ma snajperkę, shotguna i kuszę!
I odleci do góry! A ty, może ja wezmę kuszę.
Jej, poleciał.
Może taktykę zmienię. Na blisko. Taktyka na blisko.
No ja wzięłam kuszę sobie właśnie teraz.
Shorty. Z katana. Flashback! Flashback!
Maciek, ogarnij się!
Dobra, przepraszam.
Nie mogę tego słuchać. Wow!
Gdzie on jest?
Tutaj! Nie żyje. Ale go oklepałam, zabrałam mu ze 100 obrażeń. Ze stówkę!
Nie mogę trafić.
Bierz go!
Nie no, za dużo ich było. Cała trójka.
Widziałeś, ile go oklepałam? Widziałeś? Widziałeś, ile mu oklepałam?
Dobra, ja biorę jednak snajperkę.
Ja nie umiem, wolę kuszę. Dobra, lecę, moi przyjaciele. Hello, my friends.
To oni na pewno też skoczą. Oni są jumperzy.
Oni skoczyli.
To są jumperzy.
No, skoczyli, skoczyli. Skoczyli, skoczyli. Oni używają tego takiego, wiesz czego.
Ja nie, no ja mam taką sztywną rękę, że jest masakra. Ja zaraz ją wysztywnię. Ja zaraz ją wysztywnię. Ja zaraz ją wysztywnię.
<laughs> To wysztywnij sobie rękę.
Ja ją zaraz wysztywnię.
No wysztywnij. <laughs> Ja się tu klepię, Maciek, z gościem.
Ja ją zaraz wysztywnię. Ja mam ochotę wyrzucić monitor. Dobra, ja wiem, co ja zrobię. Settings, nie. Tutaj się robiło. Change, crosshair.
No <laughs> nie wierzę!
Nie, nie crosshair.
Nie wierzę, Maciek!
General.
Maciek!
Czekaj.
Maciek! Maciek!
Zmieniam coś. 90 i bierzemy 110. I patrzcie teraz, widzowie, co się dzieje. 110.
No nie wierzę, gościu, chodź tu do mnie! Maciek!
No. Ucieka ci.
<laughs> No wiem.
Uciekł ci.
No, weź. No, chciałam go brzydko nazwać, ale nie będę taka. Nie będę się tiltować.
No tak, nie możesz się denerwować. Złość piękności szkodzi, o.
Nie będę się tiltować. No właśnie, no właśnie, a ja nie mogę ryzykować. Dobra. Idziemy. Atak! Ja go załatwię, Maciek. No chyba go.
No patrz, ja nie mogę trafić nic w ogóle.
Ja też nie, w ogóle tragedia, no co to ma być?
Nie, ja nie mogę nic trafić w ogóle, nie kumam tego kompletnie.
Mamy jednego? Tak się na mnie uwziął i co?
O, co, wygraliśmy?
A, wygraliśmy rundę!
Co? Tak szybko?
<laughs> Ale się zdziwiłam, ale się teraz zdziwiłam, że w ogóle wygraliśmy, nie?
Ja też.
To było...
Ja troszeczkę też, powiem szczerze.
Dawaj, Maciek, z katanami na nich. Ja jednego załatwiłam kataną.
Ja ogólnie nienawidzę snajperek. Ja w każdej gierce nie lubiłem snajperek, nie?
Ja też nie!
Właśnie o to chodzi, że snajperki to w ogóle zło konieczne, nie? No nie, załatwili mnie.
No nie, mnie załatwią, mnie załatwią.
Załatwili mnie. Ale oni są wszyscy na swoim respie. Cwaniaczki, nawet do nas nie przychodzą.
Wiem, ale mnie załatwią, bo ja wiedziałem to.
Już cię załatwili. O, dobra.
No, koniec, GG.
O! Ej, ale było ciekawie. Powiem ci, ta runda mi się nawet podobała przedostatnia. Jak wygraliśmy.
Ta.
<laughs>
A teraz Default Duel, Default Duel 2 vs 2. A, true prawdziwy skill, dobra, no to lecimy Default normalnie.
No, no raczej. No, na pewno nie true skill, bo ja go nie mam w ogóle.
Nie no, masz na pewno.
Ej, ej, w ogóle zobacz, gramy na serwerze Zjednoczone Królestwo.
Czyli gramy na Anglii.
Wielka Brytania, ta?
A nie, <laughs> Wielka Brytania.
<laughs>
No tak, no tak, no.
Ale wiesz, że ta Anglia, Wielka Brytania to chyba to samo, czy nie?
Tak?
Albo Anglia... Nie wiem! Ja to zaraz wyjdę na jakąś głupio.
<laughs>
<laughs>
Ja szczerze też nie wiem, nie?
Nie, dobra, nie kompromituję się dalej, nie?
Dobra, lepiej nie dyskutujmy, nie? No jak construction.
<laughs>
Kto kliknął konkrakryn? Kto kliknął konkratryn?
No chyba ja. <laughs> Co tu się dzieje?
O, jak szybko, ty, oni lecą.
Ej, on ma biały skill! Królik mnie załatwił.
A, daj, ty, zapomniałem, że tu się strzela, poczekaj.
Co? Maciek, to są rivalsy, tu się strzela, wiesz?
Ta, tylko ja chciałem zmienić, bo ja nie chcę grać na takim fowie.
A mamy tylko te bronie, nie ma żadnej innej broni, lol.
No ta.
O lol.
Ja tego kółka nie widzę.
No bo on jest biały.
Nie, czemu mi się tak dziwnie to przestawia wszystko?
Mam go.
Dobra, musimy ich załatwić teraz.
Nie wiem, ale załatwiłam królika. Ty co robiłeś w tym czasie?
No już, bo za szybko 3 sekundy minęły, a ja w ustawieniach siedziałem.
Raz, dwa, trzy, sekunda minęła.
On skacze, królik skacze.
Jest królik!
O.
Mamy go? Mamy go. Jaki level na przeciwniku 319?
Nieważne.
<laughs> O Boże. Ja wolałam tego nie wiedzieć. A ty masz fajnego skina w ogóle do tej broni.
Ja?
A nie, on, dobra, nieważne.
Aha.
<laughs> Dobra, dobra, nieważne. Dobra, musimy się skupić.
Czemu ja to kniżką jestem?
Jaki kurde palek!
No coś mi właśnie się nie zgadzało.
<laughs> Dobra, lecimy. Jest tu królik!
Ja nie mogę nic trafiać. Ja bym miał taboret w ręce normalnie. Jakbym miał taboret, powiem ci, tak się czuję.
Ale spoko, Maciek, i tak nie jesteś ostatni w rankingu. Tylko ja.
Ale jakbym miał taboret w ręku normalnie. Jakbym taboretem grał dzisiaj, nie? O tak to się czuję.
To wiesz, jak ja zazwyczaj gram. Nie, ale on ma takiego skina, że go w ogóle nie widać.
Znaczy śmiesznie.
Aj, nad nami!
Nie spadł, nie spadł jakby co.
Granat, granat.
No, poważnie?
Ty spadłeś?
No.
Nie gadaj.
Dobra, GG, well played.
Ha, prawie!
Rage Cute'a robię normalnie dzisiaj, widzowie.
Prawie go załatwiłam.
Rage Cute'a, trzymajcie się.